Cześć internecie, jestem Teavee i tak jak pamiętacie, ostatnio dostaliśmy lody od tej pani i będziemy dzisiaj ratować most, naprawiać most, <laughs> ratować zwierzątko oczywiście po raz kolejny. Natomiast będziemy naprawiać most, tylko chciałabym tu się jeszcze rozejrzeć. Tu chyba nic dla mnie nie ma. Niestety. Ale tu ktoś stoi, chodźmy zobaczyć. Kto to jest? Dzień dobry. Felix. Że to super wyspa, bo są tacy chillowi, tacy zrelaksowani. Mam nadzieję, że ten wielki hotel nie zrujnuje tego wszystkiego. To nie byłoby fajne. No dobrze, skoro tak mówisz. Dobra, idziemy do tego mostu, nie Ines? Ty też nie możesz się doczekać chyba, co? W ogóle ja sprawdzę, jakie my mamy cele. Naprawić most, zeskanować 30 zwierząt, a w zasadzie już tylko 4. Aha, będziemy musieli znaleźć hupoa. I to przy północnej plaży. Nie wiem, czy my jesteśmy w tym miejscu. I będziemy musieli pomóc zwierzątkom standardowo. A jeśli chodzi o właśnie o północną plażę, o nie, to my jesteśmy daleko, daleko stąd. Dobra, to idziemy na most. Oho, tu już są roboty drogowe. Czekajcie, może pogadamy z nimi, co? Z tym też możemy pogadać? Możemy. No dobra. No chcą wszystko z ziemią zrównać. Ale nie musisz być taki niemiły, to prawda. Co powiedziałaś? Może powinienem nosić zatyczki do uszu. Być może powinieneś. Ach, ale to oni tu będą, a nie tam? Ja myślałam, że tam, gdzie były te... No nie wiem, jak to nazywać, ruiny? No ta budowa zaczęta. Myślałam, że to będzie tam, a to nie będzie tam. Cześć. Aha, no chcę tego zwierzaka. A mogę pogadać z osobą, która się kąpie? A ty nie jesteś za mała, żeby się kąpać samemu? Nie jesteś za mały, żeby się kąpać samemu? O co mi chodzi? Czemu ja nie rozróżniam chłopców i dziewczynek w tej grze? A to jeszcze mężczyzna dorosły chyba. Widziałem tutaj takie konstrukcyjne buldożery, inne takie. Mam nadzieję, że nie zamieniam tej plaży w prywatną plażę ze względu na hotel. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, Ines. Naprawiamy most.
Aha, muszę z tobą pogadać. Tak, naprawimy most. Już naprawiam. Ależ pięknie naprawiłam. Mam 14 lat, naprawiłam most. Na pewno jest fantastycznie zrobiony. Jej! <laughs> Współpraca! To była współpraca, Ines! W końcu możemy przejść na drugą stronę i użyć aplikacji, żeby znaleźć to, co Maria wspomniała. Ja chcę tam iść. Tam słyszałam rzeczy. Dzięki. To zostawię sobie toolkit. Ach. No tam coś jest, no. Ale ja cię już mam. A nie mam cię jeszcze. Ale ładne zdjęcie. Grey Heron. Aha, to jest to, co szukaliśmy? <clears throat> Grey Heron, tak jest. Musimy położyć zdjęcie przy wieży. Ale to przy tej wieży? Przy tej drugiej. Tam przy wieży, a. Ach, tu przy wieży. Musimy zreperować wszystko. Czy to też jestem w stanie naprawić? Naprawdę? Tak, dokładnie. Mam 14 lat. <gasps> Ja mogę mu zrobić fotkę? Tu small. Chodź tu. Chodź tu. No kurczę. A, bo ja muszę wejść na to specjalnie. Czemu jesteś tak daleko? O. <laughs> Marsh Harrier. Dobrze. Się na pewno inaczej wymawia, ale to nic. Dobrze. Mogę to. To chcę. Tu. Jeszcze morhen potrzebuję. Nie mam chyba. No dobra. Tak lepiej. Powinniśmy... No dobra, już to zrobiłam. Już zrobiłam! Ech. Dobrze. Dobrze, Ines sobie idzie na obiad. Czy tam kolację. A ja chcę dokończyć tutaj to. Czego jeszcze nie mam? To mam, to mam. Na pewno tu jest coś, czego nie mam, bo musi być ten drugi zwierzak. To common coś tam. Czekajcie, poszukam w zaroślach. Na pewno tu gdzieś jest.
Wiecie co, bo tam w drugim odcinku był gekon i ja się boję, że tu będą takie właśnie małe zwierzątka. O, co to? Jest tu kropka. <gasps> Płotkę mam! O, fajno. Dobrze. Tylko że nadal bym chciała poszukać tego ptaka. No, ale wracając do tego, co mówiłam. Czy to jest to? To jest to! No chciałabym to załatwić, nie? <laughs> Aha, i teraz babcia nas też wezwała na kolację. Ale ja tu jeszcze posprzątam. Jej! Czy ty nam chcesz coś powiedzieć mądrego? Czy chcesz powiedzieć, żebym posprzątała? Jej, ale fajnie, że naprawiłyśmy most. Czy byłam już na West Beach? You can find many different gulls and waters there. Muszę iść za nią. Muszę iść! Ty mnie poprowadzisz? A, czekajcie, bo tu jest jeszcze ten karmnik. <gasps> Chyba nie mamy tego ptaszka. Nie, mamy tego ptaszka. No dobrze. Ale tu są jeszcze rzeczy do zrobienia. <gasps> Jaki piękny tam jest. Ale fajne zdjęcie zrobiłam. Jak on tak... Nie wiem, co robi. Jak on... Oj, no, że ląduje, o. <laughs> Dobra. Co my tu mamy? Mamy to na pewno. To mamy. I to chyba z tych, co mamy. Tak, chyba tak. Czyli musimy poszukać ich więcej tutaj. Oj, i posprzątać plażę, koniecznie. Mam cię? Nie mam cię chyba. No, w takich zaroślach to na pewno mi zidentyfikuje. Dobra, mamy coś takiego. No ciebie bym chciała, słodziaczku. Misiu pysiu. Ale ładne. O, to potrzebuję też. Jak na to, że jest pospolity, to bardzo trudno było go zdobyć jego zdjęcie. Dobra, więc tak, mamy to. I mamy to. Jej!
Dobrze nam idzie. <gasps> Jun! Cześć! Znaki są przydatne. Powinnam bardziej mi ufać. Niedługo cała ta plaża będzie w ręcznikach i parasolach. Burmistrz powinien restaurować rezerwat przyrody. To przyprowadzi bardzo dużo turystów, przyciągnie. Nie potrzebujemy luksusowego hotelu, ale tak, więcej turystów byłoby dobre dla tej wyspy. No i pięknie. Jej, mamy 19 podpisów już na 50. To jesteśmy prawie w połowie gry, tak na dobrą sprawę, nie? Gdzie był mój most? Tu jest mój most. Moja kładka. No to co? No to chyba zmierzamy do domu, do babci. Tak mi się wydaje, że tu więcej się niewiele dowiem. Mogę jedynie co to naprawić. Mam cię? Mam cię. Jedynie co to mogę naprawić, bo przy naszym domu, jak pamiętacie, było zepsute też. Ej, mogę zrobić zdjęcie kury?
Por cierto, recordaros también que, como cada año, habrá una paella popular cortesía del Bar El Sol.
O. Mogę tu przejść? Mogę.
Especialistas en paella y pescados frescos. Ven a disfrutar de nuestros platos en el Paseo Marítimo número 7.
Mogę. <laughs> Okej, mamy kurę.
Continuamos con el tema que nos ocupa hoy, que es esta noticia tan sorprendente de la construcción de un
No to fajnie. Dobrze. A, tu też były kury, nie musiałam się męczyć przez siatkę. Ty tu mi tak latasz, czy ja cię mam? Nie mam cię. O, mamy jaskółka chyba, tak? Z golą to jest chyba jaskółka. Osiołek, jaki piękny jesteś! Jaki fajny! Dobrze. Czy tutaj też mogę... O, pranie mogę ściągnąć? Mogę. Ciekawe, co robi to zbieranie serduszek. W sensie, czy to ma jakiś faktycznie aspekt taki... Oj, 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 oj. Taki praktyczny, czy to tylko tak dla mnie, dla zabawy? Ciekawi mnie to. Dobra, idziemy do domu, bo w końcu trzeba. A tam coś jest. O, możemy uratować zwierzątko, dobrze. I posprzątać śmieci. Oczywiście, że to zrobimy. Mhm, widzę cię. Widzę cię, już ci pomagam. Proszę cię bardzo. Nie ma za co. Czy ja tu wszystko mam? O, nie mam tego chyba.
Co to za słodziak? Coś. Ptaszek. <laughs> Tu wszystkie je mam. Tak mi się wydaje, że ciebie też mam. Nie, nie mam cię. O, kurczę, te ptaki są tak do siebie podobne wszystkie. Bo owce mam. O, a tu coś ciekawego jest, widzicie? Tego też nie mam. A to wydaje się być rzadkie. No właśnie. Piękny ptaszek, taki kolorowy. Mam nadzieję, że nie będzie trudno ich znaleźć, że nie będzie tak, że będzie mi potem brakować jednego ptaszka i będę musiała za nim latać po całej wyspie. Czy to jest nasz dom? Bo jeśli chodzi o moją orientację w terenie, to ona nie jest na najwyższym poziomie. Znowu się zgubiłam po jakichś krzakach. Dobra, ale tak, jest to nasz dom. Babcia i dziadek już czekają. Coraz popularniejsze jesteście, Ines i Alba. Maria powiedziała nam, że naprawiłyście most. Dosłownie. Burmistrz powinien pracować z wami, współpracować, a nie działać przeciwko sobie. Mówisz, że Paco był powiązany z rezerwatem przyrody, z pożarem rezerwatu przyrody? To intuicja. Ale Paco rzeczywiście nie jest wart zaufania. No cóż, Eloy też mnie zatrzymała, żeby ci podziękować za znalezienie, za pomoc kotu. Nie psu, bo to nie jest ta od kota, to nie jest to od psa, to jest ten od kota. Nawet dała kosz pełen pomarańczy. Nie wiem, co tam było. Czy jesteś gotowa na obiad? Jestem. Tak, babcia, daj, głodna. Wyścig do stołu. Dobrze, moi drodzy. Zaczyna się czwartek, ale mi się wydaje, że my sobie zakończymy w tym momencie ten odcinek. Także dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Pa, pa!